Rodacy, Pierwsza Rzeczpospolita upadła, druga R P także. To samo czeka i trzecią R P. Za każdym razem upadek tego warcholskiego systemu ciągnął za sobą tragedię milionów Polaków. Polacy jako naród niczego się nie nauczyli. Obecna Polska znajduje się w tragicznej sytuacji. Biliony złotych długów, katastrofa demograficzna, utrata suwerenności wewnętrznej i zewnętrznej, a polskie pseudoelity wciągają nas jeszcze w konflikt między wielkimi mocarstwami, który rozgrywa się za naszą wschodnią granicą. A przecież moglibyśmy zachować neutralność. Co gorsza, Polską rządzi zgraja czterystu sześćdziesięciu darmozjadów z Sejmu, stu darmozjadów z Senatu, a także banda przedstawicieli władzy wykonawczej z jednej strony rządu, a z drugiej strony prezydenta, którzy wysługują się obcym mocarstwom. Jak sami doskonale rozumiecie, taka sytuacja nie może się dobrze skończyć dla Polski. Każdy, kto zna historię, wie, że tylko obcym mocarstwom zależało na tym, aby utrzymać w Polsce demokrację. Tak było u schyłku pierwszej R P, kiedy nasi okupanci powzięli tajne porozumienie, aby za wszelką cenę utrzymać w Polsce demokrację. To samo mamy i teraz. Kiedy ten system upadnie, a upadnie z wielkim hukiem, wojsko polskie zwróci się do mnie i przekaże mi władzę w Polsce. W Polsce zostanie ustanowiona monarchia teokratyczna ze mną na czele, jako regentem Królestwa Polskiego. Cała władza zostanie skupiona w jednym ręku, bo nie może być tak jak teraz, że władza jest rozdzielona, że władza nawzajem się zwalcza. Aby zobrazować wam, w jak absurdalnym obecnie systemie żyjemy, użyję pewnego porównania. Polska jest jak samochód, a Polacy jako zbiorowy pasażer na tylnym siedzeniu tego samochodu. A za kierownicą siedzi zgraja ludzi, którzy nawzajem sobie wyrywają tę kierownicę. I tak właśnie jest z Polską. Z pewnością żaden z was nie zgodziłby się na jazdę takim samochodem w życiu osobistym, bo wiedziałby, że taka jazda skończy się tragedią. To dlaczego pozwalacie na taką jazdę, na takie kierowanie Polską na poziomie państwowym?
Najwyższy czas, abyście porzucili demokratyczny zabobon, bo właśnie ten demokratyczny zabobon, który był wpajany wam od wieków, po raz kolejny doprowadzi Polskę do upadku. Z Bożą pomocą przejmę władzę w Polsce i zaprowadzę porządek. Ale największa zmiana musi zajść w waszych umysłach i musicie się w końcu uwolnić od myśli, że nie możecie żyć bez demokracji, bo właśnie przyjdzie czas wolności, właśnie bez demokracji, bo to demokracja jest źródłem największego zła i tragedii w Polsce. Trzymajcie się, z Panem Bogiem.